Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z Megakampanii. <clears throat> Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku wprowadziliśmy komunizm w Hassanie. No, było ciężko, możecie zobaczyć na poprzednim odcinku, było bardzo ciężko, ale udało nam się na szczęście, e, towarzysze, wprowadzić w końcu ten komunizm tam. No i co, aktualnie towarzysze, myślę, że będziemy e, sobie wprowadzać komu-, będziemy sobie wprowadzać komunizm w innych państwach, a kiedy? To nie wiem, ale myślę, że w tym odcinku na pewno z jedno państewko lub dwa sobie e, tutaj wprowadzimy sobie tam komunizm na sto procent. No jak to zobaczymy sobie zaraz. E, no i co? Myślę, że sobie aktualnie przygotujemy armię po to, aby tutaj zaatakować sobie Serbię. Serbię, czy będziemy chcieli atakować? Myślę, że będziemy chcieli, chociaż myślałem też, towarzysze, żeby zaatakować sobie Bułgarię. Bo chociaż i tak tam są socjaliści, to jednak wolałbym, żeby tam byli jeszcze komuniści na przykład. <clears throat> Tylko towarzysze, no żeby zaatakować sobie Bułgarię, no to trzeba jednak będzie trochę tutaj tej armii uzbierać, więc na razie prześlemy sobie te wszystkie jednostki tam, jakie mamy. Myślę, że dorekrutujemy jeszcze tak przynajmniej ze trz-, ze sto. Bo jednak ja wiem, że pewnie bym sobie podołał teraz z tą armią, którą teraz mam, ale ja bym jednak <clears throat> chciał sobie tak wejść do nich i po prostu prowadzić ten komunizm, tak wchodzę i jest komunizm. A cóż to jest? E, populacja Związek Radziecki albo... Mm, okej. International Language, okej. Zysk wiedzy. No dobra, niech będzie ten zysk wiedzy. Teraz będziemy mieli sto milionów, słuchajcie, Związek Radziecki sto milionów. To jest, to jest tyle, to jest kupa pieniędzy, można by rzec. <clears throat> Kupa pieniędzy. Naprawdę. E, przy okazji weźmiemy sobie tutaj wpływy w, z Hassanem. Takie duże wpływy sobie zrobimy. Tutaj sobie weźmiemy w Gruzji, polepszymy opinię. Okej. No, najprawdopodobniej będą chcieli nas tutaj zdyskredytować, więc będziemy musieli się szybko śpieszyć. Mm. No, będziemy musieli się szybko śpieszyć na pewno. Teraz widzę, że importujemy. Co my importujemy? Widzę, że eksportujemy nadal drewno, nadal zboże, nadal węgiel, ale importujemy teraz amunicję i tytoń. To jest ciekawe, powiem wam akurat. Bo nie wiem, czemu oni importują tytoń, no pewnie coś tam robię. Nie wiem szczerze, nawet nie będę mówił, bo nie wiem. Ja, chociaż nie, tą armię zostawimy akurat w spokoju, towarzysze. Ale te, te tutaj mamy, no na pewno nie. Te dwie armie myślę, że możemy sobie połączyć tutaj.
To tak, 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 okej. Gdzie są moje wielkie armie? Słuchajcie, miałem taką wielką armię, ja nie wiem, gdzie ona jest, ja jej nie widzę. Nie wiem, ona się znikła, czy co? A tutaj coś jest. No dobrze, już wszystko wiadomo. Yy, czy on zostać gospodarzem drugich igrzysk? Oczywiście, że tak. Czemu by nie? W Związku Radzieckim dokładnie trzeba zostać nawet. Nawet według mnie trzeba. Usunięci z państwa Gruzja bez powodu. Okej, rozbudowanie linii kolejowe zostały u nas prowadzone. Zobaczmy, jak to będzie teraz, towarzysze, wyglądało. Z projektami. Czemu nic się nie buduje? Halo? Normalny poziom plus jeden, nie wiem. Jakubincy buntownicy, super. Ale to tutaj w Warszawie to niedaleko, to tam nie ma problemu większego. No jak tak, to dobrze. Wspaniała produkcja. Czegoś, że tutaj tak. Okej. No słuchajcie, zaraz trzeba będzie tutaj sobie zwiększyć wszystko. Wiwat Związek Radziecki, otóż to, towarzysze, otóż to. Co my tutaj mamy? Tutaj jest ta armijka. Ona, ona niech pójdzie sobie tutaj. Ona będzie tu dobrze pasowała, myślę. E, tutaj wszystko wybadane, wybadane, wybadane. Floty nie będziemy ruszać, więc wejdziemy sobie tutaj artylerię może. W sumie czemu moglibyśmy nie korzystać z artylerii? W sumie jak już zaczęliśmy rekrutować, no to już e, zacznijmy ją też badać. Do samego końca. Widać, że tu Niemcy nas strasznie są, chcą zdyskredytować, jeżeli chodzi o Gruzję. No tutaj, no tutaj jest akurat, widzę, dużo, znaczy mało punktów w sumie do zdobycia, więc to będzie raczej szybko szło na postówce. Więc to szybko, myślę, pójdzie. Targi handlowe? Oczywiście, zorganizujemy sobie targi handlowe. Tutaj mamy, no tutaj troszkę tego jest, jeżeli chodzi o to. Tutaj trzecie miejsce, jeżeli chodzi o prestiż, bardzo dobrze. <clears throat> Czy tutaj mamy jakąś armijkę? Niech ona pójdzie tutaj. Czy coś jeszcze tutaj mamy? Oczywiście, że tutaj jeszcze coś mamy. Niech to tutaj idzie. Hassan. Chwila, chwila. A co tu się dzieje? Tutaj jest tak, oczywiście. Zamknij ambasadę, ale tutaj widzę... Aha, dyskredytuj. No to dyskredytujemy oczywiście Arabię. Czemu nie zdyskredytowa-, Czemu nie udało nam się zdyskredytować Arabii?
Chyba jakoś inaczej musimy sobie zadziałać. Okej. Tutaj kolejny. Razem to jest... Nie, no to jest coś innego. Nie wiem, o co chodzi. Rozumiem tego, tego troszkę. Czy tutaj są wszystkie jednostki? Jeszcze nie. Z tego co widzę, to jeszcze tego wszystkiego tutaj nie ma. Tutaj jeżeli chodzi o wojnę, nikt mu nie, raczej nie będzie pomagał, więc wprowadzimy komunizm, kontynuuj. I czekamy, aż uzyskamy sobie casus belli na wprowadzenie komunizmu. Oni i tak mają socjalistów, więc szczerze tak dużo to się nie będzie raczej różnić. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tak, weźmiemy sobie Hassan. Teraz sobie zdyskredytujemy, tylko właśnie. Jak to powinno działać? Wielkie mocarstwa, przyjacielski. Usuń strefy, dodaj. Całe wielkie, tak, tak, tak. Cały wpływ wielkiego mocarstwa w tym kraju i zapobiega porwaniu przez... Tak, tak, tak. Hmm. Okej. Okay. Coś, to jest pogorsz relacje. Ja to nie chcę między naszymi państwami, tylko ja bym chciał tak, żeby go zdyskredytować do zera. To chyba nam się uda. Nam się w miarę dobrze. To czemu ja tutaj nie mam możliwości wpłynięcia na ten kraj? Nie rozumiem trochę tego. Jest troszkę dziwne. No ale cóż. Co oni by chcieli? Oni by nie tego, tego to jeszcze by aż tak by nie chcieli. Szkolny system dyskryminujemy oczywiście. To tutaj ludzie raczej nie chcą tych symbolicznych płac i jest chyba dobrze jak jest aktualnie, więc mnie to, powiem wam, cieszy. Tak bardzo mnie to cieszy. Fajnie by było, jakbyśmy też e, zrobili Chiny naszym, może nie wasalem, ale jakbyśmy wprowadzili tam ustrój komunistyczny. Już czuję, że wtedy Chiny by chyba nas zmiażdżyły troszkę, więc nie wiem, czy na pewno bym chciał to robić. Ja nawet jeśli. To przynajmniej dobrze by to wyglądało, jakbyśmy taki socjalistyczny raj robili sobie w, nasz, w naszym świecie. trzydzieści dni nam zostało do tego, aby zrobić sobie casus belli oczywiście na Bułgarię. Poczekajmy tą chwilkę. Myślę, że długo uda nam się ich zniszczyć. Tutaj nam jeszcze chwilę, tylko dziesięć dni nas dzieli od tego, żebyśmy wprowadzili przepiękny ustrój w tym pięknym kraju. I oczywiście mamy już casus belli. Wybadaliśmy również działa, to idealnie. I do tego jeszcze nowe technologie się nam ukazały. Słuchajcie, to to jest coś przepięknego. Więc co my byśmy chcieli tutaj wybadać? To nie, to nie. Myślę, że byśmy chcieli piec elektryczny sobie wybadać na pewno. No więc, towarzysze, wypowiadamy wojnę. Na pewno tutaj nie ma chronienia przez kogoś? Nie. Nie, nie chcemy uzasadnić. Więc wypowiedzieć wojnę, wprowadź komunizm i kontynuuj.
Oczywiście, towarzysze, oczywiście. Więc wchodzimy tutaj, myk. Albo nie, tak, tak. Tak sobie wyjdziemy. O, dokładnie tak. Możemy w sumie też tak. O, i super. Zamknięci ze wszystkich stron są. No i dokładnie o to nam chodziło, towarzysze. Dokładnie o to nam chodziło. <clears throat> Idzie wszystko po naszej myśli, towarzysze. Wszystko idzie po naszej myśli. Aż po prostu wstanę z krzesła. Eee, co my tutaj mamy? Prestiż. Tutaj też jest prestiż. Więc wezmę prestiż sobie najlepiej. Ma sto siedem milionów. A się jestem ciekawy, czy ktoś wziął pożyczkę? Widzę, że Australia ma dużą pożyczkę. W ogóle jak wygląda Australia? Bo w sumie ja się w ogóle nie przyglądałem nigdy Australii. A ja bym chętnie zobaczył sobie, jak tam jej idzie. Mają tutaj konserwatystów i są partią absolutną. Z tego co widzę, chyba nie idzie im w tym wypadku źle, jak tak patrzę. I widzę, że tutaj... A nie, to są nasze, po prostu myślałem... Okej. Pomyliłem się po prostu kolory, bo kiedyś byliśmy tu zieloni jest jednak. Myślę, że później jak uda nam się te tereny Bułgarii, Serbii, Macedonii i, no i chyba tyle. I ewentualnie może... Nie, Skandynawii to nie. To chyba przejdziemy na te tereny typu Huml, Mandżuria, Korea może? Chociaż Korea to chyba nie, bo tam... Nie, Korea chyba też mogłaby być. Japonia? Chyba nie, Japonii nie, bo ja nie mam floty, żeby się tam dostać. E, może Persja. Może Persja też towarzysze. I przy okazji te wpływy tutaj co mamy. <clears throat> E, możemy zdyskredytować sobie <clears throat> Arabię. Więc zróbmy to. Czemu ja nie mogę tu zwiększać sobie wpływów swoich? To chyba przez to, że mam wojnę, prawda? O, co my tu mamy w ogóle? Inwestuję tutaj pieniądze i sześćset tysięcy inwest... Co? sześćset tysięcy on tu zainwestował? Ja nie mogę tu inwestować. Dlaczego to jest? Czy moja polityka uniemożliwia inwestowanie? Nie umożliwia. Ale to jak to działa, że to, że Chiny inwestują, a my nie możemy? W ogóle oni wprowadzili niewolników, co ciekawe. To bardzo ciekawe, mógłbym rzec. <clears throat> No ale no nic, kontynuujemy nasze komunistyczne zmagania z tym państwem. Ok, czy możemy chyba podzielić na dwa dokładnie. Więc przejdziemy sobie tutaj jedną armijką. O, ho, ho, ho. No to nie, no to widzę, ładnie się tu dzieje. To tu się ładnie dzieje, ładne rzeczy się widzę tu dzieją.
Okej. Teraz jest taka trochę dziura, można powiedzieć, z tymi terenami. Idziemy sobie tutaj. Uratować wszystko jednak. Oni nadal się tu biją. Ja bym wysłał jednak te sześćdziesiąt jednostek tutaj, żeby jednak one wspomogły nasze jednostki tutaj. O, no i pięknie. Robimy ponownie naszą ekspedycję. Dobrze, tutaj wy w sumie możecie iść dalej. Tutaj jest kilka armii jakichś, ja nie mogę się trochę rozpoznać po tym, jak to wygląda. Tutaj wyślemy sobie tak. Ja nie wiem, czy oni dojdą teraz. Mam nadzieję, że tak. Dojdą sobie tam na szczęście. Wy w sumie, o, w sumie wy teraz możecie sobie tutaj pomóc. Ładnie. Aha, pięknie. Tutaj sto tysięcy sobie wlega. Wyślemy tutaj tą sześćdziesięciotysięczną armię tutaj. No i dlaczego tutaj Włochy przychodzą? Kto im kazał? Kto im kazał tu przyjść? Nikt im nie kazał tu przyjść. To żebyśmy zachowali status quo. Hmm? I niestety. Proszę, ja nie wiem, co ja mam na to poradzić. To jest trzecia siła na świecie? No trzecia, my jesteśmy czwartą. Nie wiem, jak my sobie mamy poradzić z Włochami samymi. Może nam się uda ich pokonać? No może nam się uda w sumie ich pokonać. Warto spróbować. No ale nie wiem, czy my to podołamy. <clears throat> Czy my, nie wiem, czy my podołamy temu wszystkiemu. Ja mam szczerze wątpię, więc wiecie co, ja bym jednak zachował ten status quo dla jednak świętego spokoju naszego państewka. Zachowamy sobie status quo i kontynuujemy. Ale przez to, że zachowaliśmy status quo, możemy sobie wziąć inne państewka. Myślę, że jak weźmiemy sobie Kuml, nie będzie większych problemów. Myślę, że tam nawet możemy ze trzy jednostki wysłać i będzie po prostu wszystko ok. Mam nadzieję, że po prostu się przy okazji zemszczę na Włochach. No, później się po prostu zemszczę na Włochach i tyle chyba. A po prostu musimy na razie poczekać, bo no niestety takie mamy tutaj rzeczy. Czy możemy teraz na przykład już wpływać? Nie możemy, ponieważ yy, mamy z nimi rozejm. Ale do którego mamy z nimi rozejm? Do tysiąc dziewięćset drugiego, tak? Okej. Nie są w naszej, w naszej strefie wpływów, co niestety mnie smuci bardzo. No ale cóż. Najwyraźniej tak musi być. Najwyraźniej tak musi być, towarzysze. Gruzja. Tutaj jest w strefie, widzę. Jest tutaj oczywiście w strefie.
Czekajcie, czemu my nie możemy tutaj polepszyć opinii? Zdyskredytujemy na przykład Niemcy. Tak się nie da. My nie możemy tu zwiększyć, polepszyć sobie opinii naszej, ponieważ dyskredytacja do tysiąc dziewięćset pierwszego. Aha, no już wszystko jasne. To jest dyskredytacja w tym wypadku do, do którego roku? No już do żadnego z tego co widzę. No i oni sobie zwiększają teraz wpływy tam. Niedobrze, powiem wam, niedobrze. No bo ja niezbyt chciałbym, żeby tutaj oni zdobywali sobie tam wpływy. Nawet bardzo bym nie chciał. Teraz sobie możemy wycofać tak. Tak, tutaj sobie wycofujemy. Tutaj sobie rozdzielimy tą armię może na kilka części. Tak jak była wcześniej. W sumie te osiemnaście tysięcy może tam być. Ta armia się odbuduje. Ta armijka myślę, że też tutaj może sobie odejść. Ta armijka jest jedną armijką, dobra. Tutaj chyba jest full, dokładnie. Więc co my wyślemy na tamto jedno państewko? Myślę, że wyślemy te dwie armijki sobie na Kuml, więc niech one tam idą. A nawet jest już jedna armijka, więc sobie ją przydzielimy tutaj, żeby ona sobie tutaj działała. I chyba pozostaje nam tylko czekać, aż one tam pójdą. Przy okazji mamy tutaj priorytety państwowe, z tego co widzę. Widzimy, jak tutaj lojalność komunistyczna wzrasta. To jest zero przecinek dwa na dzień? Na dzień, na to wychodzi przynajmniej. Więc w sumie to jest sporo. Zobaczmy, jak tam wygląda na przykład poparcie tutaj ludności. sześć procent tutaj dla komunistów, tak? No jest to dużo. To muszę przyznać, to jest to dużo. No, tak mi się wydaje, że po prostu jest dużo i tyle. Tutaj już widzę, że armijki już chyba zaczynają przychodzić. Tak, to są te dwie armijki, które tutaj są. To w tym wypadku, jak już te armijki dochodzą, to ja już sobie może zacznę tworzyć casus belli, jak się skończy ten autosave. Weźmiemy sobie uzasadnienie wojny i wprowadzamy sobie komunizm. Wprowadzamy komunizm, kontynuuj. <clears throat> Bierzemy sobie pracę zmienną, tak, czy co? Nie, to myślę, że weźmiemy coś innego. Weźmiemy sobie na pewno coś do armii. Weźmiemy sobie w tym wypadku szkolenie podoficerów. No to jednak nam da morale armii, a morale armii no zawsze są jednak przydatne w wielu rzeczach. Ile tu będzie, gdzie to uzasadniało wszystko? Tu są reakcjoniści, oni rządzą. To jest dobry ustrój, ale ja myślę, że tam powinien być jeszcze lepszy. Nie, tego raczej nie weźmiemy sobie.
To sobie usuniemy. Tak, zobaczmy jak tam Hassan. Byłem tysiąc dziewięćset drugi, tak? <clears throat> No niestety w tym wypadku będziemy musieli... W tym wypadku, właśnie, w tym wypadku po prostu będziemy musieli poczekać. O, i o to mi chodziło. Jeżeli chodzi o armię, no pod mobilizacją, no to faktycznie Arabia ma więcej armii, ale ja myślę, że pod mobilizacją to ja też będę miał dużo armii. I zyskaliśmy też sporo prestiżu, bo jesteśmy pierwsi na biegunie i bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Czy coś mamy tutaj na przykład? E, ceny rosną. Rosną kompetentności. Tak, tak, tak. Katastrofa. Ming ukończył badania jakieś. No, dobrze, dobrze. <clears throat> Sława. Słowo, tak. Brazylijski strach. Nie wiem, nie wiem. Jak ja mam nawet o tym myśleć. Właśnie komunizm casus belli został ukończony, więc myślę, że już możemy sobie podzielić te dwie armie. Niech jedna pójdzie tutaj. I myślę, że już szybko, jak sobie szybko będziemy, tylko zobaczmy, czy tutaj nie ma... Ach, no niestety są chronieni przez Ming, więc nie zrobię sobie tego celu. A szkoda, czy tutaj oni są też chronieni przez Ming? Też są chronieni przez Ming. Tutaj są socjaliści, ale to nic w sumie. Tutaj w Korei mm, rozejm, ale nie są przed, przed chronieni, więc chyba mogę tutaj zrobić też casus belli na wprowadzenie komunizmu. Więc może sobie przeniesiemy te nasze armie tam. To będzie chyba wystarczająca rzecz. Ok, przeniesiemy tutaj na jedną, jedną, drugą i trzecią. Którą tutaj mamy. Tutaj jest jakaś miejscówka, jest jakaś miejscówka na to. Więc po prostu czekamy. Zobaczcie, po prostu Chińczycy mają tutaj jednostek swoich. To jest coś w ogóle niebywałego. Tyle jednostek to ja w życiu nie widziałem w Europie. Chociaż, ja nie, chociaż Rosja nie była w sumie na żadnej większej wojnie, jeżeli chodzi o e, te ramy czasowe, więc no też nie będę mówił, że nie widziałem takich jednostek. Tutaj jest trzydzieści tutaj również jednostek, ale to są jakieś e, stacjonujące nasze. Dobrze, ale myślę, że wojna tutaj koreańsko wprowadzić komunizm pojawi się w następnym odcineczku, no bo aktualnie będziemy tutaj kończyć, już mamy dwudziestą minutę, więc dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego filmiku. Na razie, cześć!